Dziś moim i Państwa gościem jest Klaudia Jąder. Klaudia jest takim troszeczkę innym nabytkiem dla mojego podcastu, bo do tej pory przeprowadzałam wywiady z osobami, które zdecydowały się na zmianę kariery, a Klaudia tak naprawdę dopiero tą karierę zaczyna. Jest studentką trzeciego roku logistyki i właśnie chciałabym poznać jej perspektywę jako takiej osoby, która dopiero zaczyna na rynku pracy, czy ktokolwiek ją w tym wspiera, czy w jaki sposób poszukuje pracy. Czy to jest trudne, czy łatwe dzisiaj? Cześć Klaudia.
Siema. No, jest to dosyć ciężka sprawa, ci powiem, bo um, szukając pracy, szukam um, teraz w sumie nie, nie w zawodzie czegoś, tylko po prostu pracy. I znalezienie takiej nawet zwykłej pracy, nie wiem, na recepcji jest trudne. Um, nie wiem, z czego do końca to wynika. Um, jak szukam tej pracy, to szukam też takich red flagów.
Mhm.
Może dlatego też mi ciężko znaleźć pracę, bo często um, rekruterzy, um, mam wrażenie, że piszą te oferty na odwal się. Na przykład nie ma stawek, e, albo jest niedokładny opis stanowiska.
Mhm. Cześć.
E, no i tak wiesz, przebieram, przebieram, w końcu znajdę coś ciekawego. E, I co? No i wysyłam C V-kę. C V-kę mam na tip-top, sama sprawdzałam.
Mhm.
<laughs> Um, I tak sobie czekam. Dzień, dwa, tydzień, miesiąc i y, jak jest odpowiedź, to jest pozytywna, a jak jej nie ma, to po prostu jej nie ma. I to też jest pewnego rodzaju problem, że tych nawet y, odpowiedzi negatywnych, czyli no, no sorry, ale no nie przyjmiemy cię, nie ma. A nam studentom też zależy na tym, żeby dostać tą odpowiedź, bo my też mamy czynsze do opłacenia, czesne i, i no, z czegoś musimy żyć po prostu.
To ja bym powiedziała tak, teraz rekruterzy, uwaga, bo to warto się wsłuchać, bo w sumie wymieniłaś kilka rzeczy, które są dla was ważne. Mówię dla was jako, jako młodych ludzi, czyli po pierwsze te widełki, czyli ile można na danym stanowisku zarobić.
Tak, no.
To jest coś, na, na co moje pokolenie na przykład nie zwraca uwagi, czy też nie zwracało, bo coraz częściej zaczynamy, więc uczymy się od was. Kolejna rzecz to jest ten słynny feedback. To jest coś, czego mi również bardzo brakowało na początku mojej drogi zawodowej, kiedy wysyłałam po pięćdziesiąt C V dziennie i nikt nie wracał. I teraz pytanie, czy źle aplikowałam, czy coś nie tak z moim C V, czy może coś nie tak z moim doświadczeniem, No, bardzo fajnie dostać taki feedback, żeby wiedzieć, jak, jak później dalej sobie radzić, a jak tej odpowiedzi nie ma, drodzy rekruterzy, no to później bardzo ciężko jest dalej szukać tej pracy.
Mhm. Tak, tak, zdecydowanie. No jeszcze zaznaczę, że ja nie szukam pracy w zawodzie logistyka, tylko po prostu pracy. Więc to jest praca na recepcji, jakiejś na przykład na siłowni, albo nawet telemarketera, więc to, to nie są jakieś zawody wymagające, tak? Wystarczy dobra kultura osobista.
To może być już wymagające, wiesz, <laughs> dzisiaj.
<laughs> No więc w takich pracach zawodowych trzeba mieć doświadczenie i ja się z tym liczę. Dlatego jeżeli widzę takie oferty, zapoznaję się z nimi, patrzę, co oferują, jakie są stawki na moim stanowisku, troszeczkę w tym siedzę, tak? Cały czas szukam swoich nowych możliwości, jeżeli jest praca, na przykład, nie wiem, asystent do spraw produkcji.
Mhm.
Słuchaj, aplikuję, jeżeli będzie pozytywna odpowiedź, no to super, jeżeli nie, no to trudno. Natomiast tego doświadczenia szukam cały czas, jest ono potrzebne. Jeżeli ktoś dostanie pracę, nie wiem, juniora już, no to ma niezwykłego farta albo dobre znajomości, <laughs> bo zazwyczaj świeżaków po studiach nie chcą zatrudniać.
Mhm.
Takie firmy, które no, kojarzymy na co dzień, szczególnie, że Łódź tutaj się rozwija i budują się nowe magazyny, centra logistyczne, to, to, to jest coś, to jest coś i ze znajomościami to jeszcze Ci powiem, że nawet praktyki i staże jest trudno znaleźć.
Mhm.
Um, także no, a jeżeli nie ma się praktyki ani stażu dobrego, no to potem pracę po studiach też jest ciężko znaleźć.
Dostać.
No.
To tutaj po tej wypowiedzi, którą powiedziałaś, to tak skierowałabym jako coach taką informację, którą Klaudia podkreśliła. Klaudia przygotowuje się do rozmowy, czyli nie wygląda to tak, że rzucacie sobie C V gdzieś na platformę, bo o tym też zaraz będziemy rozmawiać, gdzie szukacie pracy, ale właśnie aplikuję, ale przygotowuję się, co to jest za firma, jakie stanowisko, jakie są wymagania. Więc tu, drodzy kandydaci, jako coach, no to podkreślę, że to jest jedna z zasad, czyli waszym celem może być znalezienie pracy, ale jednym z planów, jednym z, z punktów na drodze do tego celu, no musi być właśnie takie przygotowanie. To jest taka podstawa, taki bym powiedziała, nie soft skill, ale właśnie ten skill już techniczny. Tak? Czyli zapoznajemy się z tym miejscem, do którego aplikujemy. No Klaudia tu jeszcze sprawdza sobie red flagi <laughs> i wybiera ofertę pod siebie.
Tak.
To jest, to jest też fajnie, że No, no właśnie, że się przygotowujesz do tego.
Tak, no jak już mam komuś swoją C V-kę podesłać, no to chciałabym, żeby to była firma rzeczywiście taka, no rzetelna, tak, że nie wyślę do jakiegoś Jana Kowalskiego, który prowadzi sobie spedycję na podwórku, <laughs> tylko no, no i potem mi powie, no sorry, ale no jest, jesteś świeżo po, po studiach, także nie dam ci, nie wiem, nawet trzydzieści złotych, tak, to jest dwadzieścia dziewięć czy osiem złotych.
Na co czeka? Mhm. To ciekawe. W studiach. Mhm. To jest nieoficjalna wypowiedź.
Tak?
<laughs>
<laughs> Nie dam ci trzydziestu złotych na godzinę, tylko no nie wiem, poniżej tej średniej, więc to, to nie chcę takich sytuacji.
Mhm. To wiesz co, tak jesteśmy przy logistyce i przy tym rynku. To zapytam cię, czy jak wybierałaś kierunek studiów, wcześniej też technikum, czyli tą, tą szkołę po podstawówce, czy kierowałaś się tym, co się dzieje na rynku, co będzie potrzebne?
Nie, nie. Um, W technikum były rozmowy, były rozmowy z specjalistami od właśnie, jak oni się nazywają, um,
Od, od pracy pośrednio, mhm, mhm.
tak, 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 coś takiego, coś takiego, doradcy zawodowi.
Doradcy tacy zawodowi. Mhm.
Mhm, to o, przychodzili, prawda, nam doradzali, jakieś tam testy. Um, jednak pan, z którym miałam zajęcia, e, uświadomił nam to właśnie, że Łódź się rozwija w kierunku logistycznym bardzo.
Mhm.
E, sami możemy to zauważyć, że w okolicach Łodzi rzeczywiście dużo się tego wszystkiego buduje, magazynów, tych centrów, tak jak wspominałam. Um, dlatego uważam, że logistyka to jest dobry wybór i nie żałuję tego wyboru. E, no i mam nadzieję, że to się potoczy w dobrym kierunku, bo no, szkoda by było przegapić taką okazję.
Mhm. A powiedz mi, gdzie szukasz pracy? Znaczy to są jakieś platformy, może nie będziemy tu reklamować szczególnie, ale gdzie teraz młodzi ludzie szukają pracy?
Um, w internecie, no a gdzie? <laughs> Um, no ja głównie w internecie, w tych portalach e, wszystkich e, z ofertami pracy.
Mhm. Mhm.
Może nie będę wymieniać, czy, no ale raczej każdy się domyśla.
No.
Um, Też na Facebooku, czyli na social mediach i um, zdarzało się, że na targach pracy po prostu C V pod, tam przynosiłam, mówię, proszę wejście, chociaż nie byli tacy chętni.
Mhm. Mhm.
No i takich no w sklepach, no po prostu też zanosiłam osobiście C V. Jednak przestałam to robić, bo doszły mnie słuchy, że to C V czasem gdzieś tam ginie, albo je od razu wyrzucają, bo akurat nie szukają nikogo, także raczej przez internet.
Mhm. Okej. Okay. Drodzy rekruterzy, <laughs> jak dostajecie C V, to odkładajcie je na kupkę, <laughs> nie wyrzucajcie. Czyli można by podsumować, że jak nie drzwiami, to oknem. Tak. Czyli jeśli tu zawiedzie, to właśnie targi pracy, jeśli targi pracy zawiodą, no to właśnie ten Facebook to jest taka, dla mnie to też jest novum, że na Facebooku rzeczywiście pojawiają się takie ogłoszenia rzetelne. O, tak bym to nazwała.
Tak, tak. Ja dorywczo sobie dorabiam i to są właśnie oferty z Facebooka.
Proszę, ważne.
No. <laughs> No, ale też Ci powiem jako taką ciekawostkę odnośnie jeszcze tego pierwszego pytania o rynku pracy.
Mhm.
Zrobiłam taki mini wywiad z moimi znajomymi, jak to jest, czy rzeczywiście jest ciężko, trudno się, raczej no łatwo czy ciężko przebić w tym rynku pracy. Potwierdzają moje spostrzeżenia, że jeżeli się szuka jakiejkolwiek pracy, typu właśnie na recepcji, można ją znaleźć, jednak jest ciężko się przebić, ale w zawodzie no nie ma szans.
Mhm.
Jeżeli nie ma się pleców, nie ma szans.
Ym, jako coach <laughs> nie przyjmę tego do wiadomości. Mam, mam nadzieję, że aż tak rynek źle nie wygląda, bo to w sumie jest ta perspektywa tego, że muszę mieć znajomości, trochę mi przypomina takie lata dziewięćdziesiąte, kiedy no my gdzieś tam zaczynaliśmy naszą edukację i obserwowaliśmy naszych rodziców i to sformułowanie muszę mieć plecy pojawiało się bardzo często, tak? Czyli, że no mam nadzieję, że się, że się nie podejdzie.
Wiesz, no my się nie poddajemy, nie? <laughs> Jednak fajnie by było, gdyby rzeczywiście dawać nam więcej szans. To jest zdecydowanie taki...
Mhm.
No potrzebne to jest, no.
Yy, czyli powiedziałem tak, są kandydaci, którzy są przygotowani, którzy wiedzą, jak przyjść na rozmowę, jak, jak się do niej przygotować, jak przyjść ubranym, bo ja akurat spotkałam się z różnymi przypadkami, także są kandydaci, którzy dobrze rokują, trzeba im tylko dać szansę.
Tak, tak, tak trzeba nam dać szansę, bo wbrew powszechnej opinii, to mi się też często obija o uszy, że nasze pokolenie jest po prostu leniwe.
Tak byśmy.
Um, nie powiedziałabym, że jest leniwe, po prostu szukamy balansu pomiędzy tym życiem zawodowym a naszym prywatnym.
Mhm.
I widząc naszych rodziców, dziadków, którzy zostawali po godzinach i tylko było, wiesz, wkurzenie, że o, jutro do pracy znowu, tu obiad, tutaj coś, no, no oglądaliśmy się tego i myślę, że my chcemy się zmieniać na lepsze, no.
Mhm. Mhm. No myślę, że jesteście pokoleniem dużo mądrzejszym od nas, bo, bo rzeczywiście ja się śmieję akurat bardzo często mówiąc o tym work-life balance, no bo tego się uczymy, nie, nie mamy tego i zdobyć taki właśnie idealny podział, że okej, w pracy daję z siebie i tu powtórzę i podkreślę sto procent, nie trzysta, nie czterysta, sto procent oznacza, że robisz wszystko tak, jak powinno być robione na odpowiednim poziomie i dostarczasz najlepszą z możliwych prac, a później po pracy wyłączasz tak jakby tą część mózgu odpowiedzialną za pracę i skupiasz się no, na tej innej strefie, jaką jest właśnie życie prywatne, czy to hobby.
Hobby, no.
hobby.
<laughs> No.
<laughs> Klaudia żartuje. <laughs> Ale nie, no tak, tak, tak to powinno wyglądać. Także powinniśmy mieć czas i na pracę, i na życie po pracy. I właśnie będę bardzo silnie oponować za tym, że to nie może być w pracy dwieście, trzysta, czterysta procent, do czego też moje pokolenie zostało niejako przyzwyczajone, tylko sto procent to jest to, co powinno się dawać i co jest idealne. Tak, to jest praca dostarczona na tym poziomie, na którym powinna być dostarczona. Więc jak ktoś mówi wam dajcie dwieście procent, to by taki red flag dla, <laughs> w tym momencie byłby.
No.
Super. To, to rzeczywiście to pokolenie jest no, dużo mądrzejsze, dużo lekcji wyciągnęło.
Chociaż jedna osoba. <laughs>
<laughs> Myślę, że jest nas więcej. Dobra, a powiedz tak, bo za chwilę bronisz, bronisz tytułu i jak skończysz te studia, co dalej?
No. No, chcę brnąć to dalej, czyli magisterka. <laughs> Jeszcze nie zdecydowałam, czy na tym kierunku, na którym jestem, czy może spróbować czegoś innego.
Mhm.
E, natomiast wiem, że raczej pójdę zaocznie i zacznę już szukać rzeczywiście czegoś w swoim kierunku, um, szukać takiej pracy typu właśnie asystent do spraw produkcji albo jakiś, nie wiem, nawet na recepcji w jakimś, wiesz, centrum logistycznym, żeby mieć już jakiś zaczątek, że jak skończę tą magisterkę, będę miała, nie wiem, w C V wpisaną jakąś markę, firmę, którą każdy prawie rozpozna i to będzie wow, dobra, ona pracowała w tym miejscu, to już jest coś.
Mhm.
No i tak pomału, pomału sobie iść tymi kroczkami do góry i się spełniać, mam nadzieję.
Mhm. I tu, słuchajcie, kolejna bardzo fajna lekcja, czyli po pierwsze kończy pewien etap edukacji i Klaudia bardzo wcześnie tak naprawdę zacznie na poważnie. Tak? Czyli nie mówimy o pracy dorywczej, tylko na poważnie wejdziesz w rynek pracy.
No wiesz, chciałabym, ale jak to wyjdzie, to <laughs>
Mówimy w czasie teraźniejszym, jak to na, na coachingu, czyli wchodzi w rynek pracy. Tutaj do pracodawców też informacja, że to by była praca z przyszłością, a nie na chwilę. Tak, to jest osoba, która chce zdobyć doświadczenie i no właśnie, dajmy szansę na zdobycie tego doświadczenia.
my się staramy. To nie jest tak, że naprawdę mamy gdzieś to wszystko nam zależy. To, to, to jest fakt.
E, tak, a ja sobie obserwuję Klaudię z boku od jakiegoś czasu e, i naprawdę ja jestem akurat pod ogromnym wrażeniem tego, jak sobie radzi, jak żongluje pewnymi tematami. Mówię tu o studiach, o życiu prywatnym, o pracy e, i w sumie no, jest w tym bardzo sprawna, jeśli chodzi o, o to, <laughs> o to poszukiwanie.
Dziękuję.
Nawet no, znalazłaś niedawno bardzo ciekawą ofertę. No, taką marka bardzo znana, więc jak Dostaniecie Klaudii C V, to się dowiecie, co, <laughs> co to jest za marka, ale jest to marka, która jest rozpoznawalna na całym świecie i nie ma osoby, która by nie wiedziała, co to jest, a to wszystko zdobyła własną pracą, własnym przygotowaniem, swoimi umiejętnościami.
Tak.
No Klaudia cały czas też ćwiczy na tych rozmowach kwalifikacyjnych, więc też się przygotowuje do nich i, i to jej coraz lepiej wychodzi. Więc ja widzę pełen, pełen potencjał i jest mi bardzo miło to obserwować.
No wiesz. Tutaj też dużo pomagasz się przygotować, także wiesz. <laughs>
<laughs> Że gdyby ktoś był zainteresowany, zapraszamy, przygotujemy w ten, ten rynek pracy. A powiedz właśnie, bo mówiłaś, jeszcze tak się odniosę do szkoły.
Mhm.
Mówiłaś, że właśnie ktoś przychodził jako doradca zawodowy, tłumaczył wam, jak to wygląda. Czy to się sprawdziło, to co było mówione? Czy rzeczywiście czuliście się, czułaś się, także wchodzisz na ten rynek pracy i wiesz, co cię czeka?
Nie. <laughs> W sensie na, na początku wydawało mi się, że naprawdę oni mi pomogli, rozjaśnili, tak? Bo robiliśmy te testy, to się kompetencji chyba nazywa, coś takiego.
Mhm, mhm.
Um, określaliśmy swoje mocne, słabe strony. W pewnym sensie mi to pomogło. Jeżeli jednak chodzi o rynek pracy, to jasnego komunikatu takiego, że to będzie na topie i to będzie na topie, nie dostałam.
Mhm.
Um, wiadomo, technika idzie do przodu, więc gdzieś ta informatyka cały czas będzie szła do, w górę i się pięła tam i pięła. Natomiast ta logistyka tam gdzieś sobie, wiesz, dryfuje i mało kto zwraca na nią uwagę, a też jest niezbędnym elementem, bo bez logistyki ani rusz, ani informatyka, ani żadne sklepy, nic, nic, nic nie ruszy.
Mhm.
Tak, wiesz, wydawało mi się, że to jest trochę takie uniwersalne, plus wzięłam pod uwagę to, że właśnie mieszkamy w Łodzi
Mhm.
i tak sobie pomyślałam, porachowałam i mówię, no tak, tutaj zaczynam się budować, skończę studia, to może zacznę tutaj, wiesz, aplikować pomału, jeżeli będą takie oferty.
Górę. Mhm.
No i wiesz, tak jeszcze czekam trochę, jeszcze trochę. <laughs>
I może coś, może coś.
Tak.
Ale wiesz, to jest... Ym... I znowu mnie bardzo tak pozytywnie zaskoczyłaś. Przepraszam, powiem teraz chwilę o sobie, bo jak ja wybierałam kierunek studiów, patrzyłam tylko na to, co mnie interesuje. Znaczy w ogóle nie zrobiłam researchu na rynku, no bo wybrałam politologię, więc no, no niestety z tego się utrzyma niewielki procent ludzi, którzy pójdą w taką drogą czysto polityczną, tak to nazwijmy, czy też marketingów, marketingowców, którzy będą promować dane osoby. A ty zrobiłaś research, także to jest, słuchajcie, wszyscy, którzy wchodzicie na rynek pracy, podejmujecie tą decyzję o studiach, no bo w sumie to jest taki okres teraz, nie?
Tak, tak.
Że, że właśnie zaczynamy, powoli zbliżamy się do matury czy do innych egzaminów, no i trzeba wybrać studia. I może warto się zastanowić, po pierwsze, jakie mamy kompetencje, tak jak mówię, że zrobili wam testy kompetencji, czyli wiem, w czym jestem dobry, dobra, a potem się rozejrzeć, jak wygląda ten rynek. Oczywiście on się zmienia, tak jak też powiedziałaś, ale być może da się w jakiś sposób umiejętnie, elastycznie też w niego wejść i bez takiego dodatkowego stresu.
Zmienia się, zmienia.
Właśnie wybrałam studia, które niekoniecznie przydadzą mi się. <laughs>
No też trzeba, znaczy nie mówię, że kierowałam się tylko, wiesz, tym rynkiem pracy i tym, że mieszkam w Łodzi, <laughs> ale też logistyka w pewnym stopniu interesuje mnie. To nie jest coś, co robię wbrew sobie.
Mhm.
Studiuję, bo rzeczywiście to czuję, że no się w tym spełniam w jakimś stopniu. Więc to, to, to nie można nigdy robić coś wbrew sobie. Nie róbcie tak.
Kolejne przesłanie z dzisiejszej rozmowy i myślę, że na tym sobie zakończymy. Właśnie, nie róbcie niczego wbrew swojej woli. Zawsze warto skorzystać z usług coacha, który pomoże Wam w takim właśnie określeniu swoich mocnych stron, swoich wartości, którymi się kierujecie w życiu, które pomogą Wam zwrócić uwagę na te red flagi, czyli czy dana firma, wartości firmy współgrają z moimi wartościami. To jest też ważne przy wyborze.
Mhm.
I potem właśnie zobaczyć, co lubię robić, co mnie kręci i właśnie mieć pracę i mieć z tego frajdę jednocześnie.
Dokładnie.
Że ja Ci bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję.
Po raz kolejny mi zaimponowałaś, <laughs> że czysta, czysta przyjemność. Jeśli chcecie nas dalej posłuchać, dajcie znać w komentarzu, że chcecie więcej. Zapraszam też na profil Klaudii, który jest też bardzo ciekawy, więc jeśli chcecie Klaudię poznać, to, to tam na pewno Klaudię oznaczę. No i co, do zobaczenia następnym razem i życzę, życzymy szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia!
Dokładnie tak.